Co to znaczy, że Chrystus odkupił świat? To znaczy, że kupił całe stworzenie dla siebie i aby zrozumieć świat, należy zrozumieć losy jego właściciela poprzez jego życie, poprzez jego śmierć i poprzez jego zmartwychwstanie. Tak pięknie o odkupieniu wyrażał się wspaniały filozof, profesor ksiądz Józef Tischner. Szanowni Państwo, jest to dobry moment do refleksji nad planami naszego istnienia i stworzenia przez Absolut. Czas zmartwychwstania to też czas radości, dlatego życzę Państwu z tej strony boskiej dużo miłości, tej ludzkiej dużo dobroci i dużo radości w dzieleniu się jajkiem. Życzę też i apeluję o podtrzymanie dyngusowej tradycji ku uciesze polewającego i polewanego. Moi drodzy, nie zapominajmy o naszych najmłodszych. Życzę im, aby często koło każdego domu, każdego naszego mieszkania przechadzał się zając i zostawił wspaniałe prezenty. I na koniec, w tych trudnych czasach życzę dużo zdrowia, dużo cierpliwości i wytrwałości. Takie życzenia ślę Państwu wraz z pracownikami naszego urzędu i wszystkimi pracownikami jednostek podległych. Wesołych świąt!